No, tak wygląda wahacz lewy. Guma widać, że jest dobra. Chyba. To też nie jest oryginał. Widać, że tu ma pierścień zabezpieczający.
A tak wygląda założony. Tam zakręcony. I tu chyba dobrze. No, mamy poluzowane. Tu sobie podparłem drugim lewarkiem. Pierwszy, drugi i koło. Dla bezpieczeństwa tu już mamy poluzowane. Tu już śruba jest ze sworznia wyciągnięta. Mamy śrubę ze sworznia wyciągniętą. O. No i tamtą też już mam poluzowaną. O, o kurna. Widzę, że brakuje. Jeszcze zgubię to. No dobra, to odkręcamy i jedziemy dalej. To jest tak, widzicie, tu wchodził wahacz. No i stąd ja musiałem go wybić, bo on się opierał na tym koszyku. No a tu go, tu go już nie ma. No i na sworzniu też go tu nie ma, nie? I tak on wygląda po wyciągnięciu. Widać, że ta guma też jest dobra. A jedynie to normalnie jest trzaśnięte, pęknięte jest. Guma jest wyrobiona, o, lata jak ściera jakaś. No dobra, to montujemy tego nowego i skręcamy, bo to się już ciemno robi. Tak nowy wygląda. Nowy, stary wahacz, ale podzespoły nowe, nie? To wymienione, to wymienione. No, wciskamy i skręcamy. Widać, nie? Sworzeń wybity. O, strasznie. Dobra, skręcamy i kończymy na dziś. Cały wahacz ma dokładnie dwa lata. Podróbka jakaś. Zobaczymy, jak te teraz wytrzymają. Z Must Part Warszawy. A to tutaj w Opolu, w jakimś tym sklepie motoryzacyjnym na szybko. Dobra, skręcam. Mamy włożone. Tu lekko jeszcze z tej strony pokażę. No to jest. O. Jeszcze nie jest włożone do końca. Na razie tu. Tutaj troszeczkę do tego kosza właśnie młotkiem dobiłem. No i będziemy to teraz skręcać, nie?
Dobra, skręcimy to i coś tam jeszcze nagram. No, tak to wygląda. Tam już przekręciłem, ale nie do końca. Tam też jest chwycone. Został nam ten sworzeń. Spróbujemy go tak troszeczkę ułożyć. Wchodzi. Widzicie tutaj ten rowek. Ten rowek musi śruba potem przez niego przejść jako blokada. Nie? To walimy tak. O, jak to wygląda? Jeszcze. Gdzie to jest? O tu. Przeszedł. Muszę tu zobaczyć z innej strony. Dobra, wyłączę to i potem, o teraz widzicie? Teraz wam to pokażę. O. Tak żeby, o, jak idzie ten rowek. Jeszcze nie wszedł, ale idzie. Spróbujemy jeszcze popukać. O. Chyba już wszedł. No. Już wszedł tam. Śruba przejdzie. No. Dobra, wsadzamy śrubę.